Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie z tej strony Xe0n, a to jest yy, Zabawa w chowanego na serwerze Skyland. O, dobra. Nie. O. Fajna pelerynka, ja mam taką. Osobiście. Dobra, tam dawno nie nagrywałem, dosyć jest. To sobie poczekamy. Dobra. No. Nie wiem. Odcinek będzie trwał z dziesięć minut. Bo coś mi komp laguje ogólnie. To już jest, nie wiem. Nie wiem, postaram się trochę nagrywać szybciej. Nie szybciej, tylko więcej. Bo nudy. Spaliłem komputer. Laptopa, dlatego nie chodziło. Ciekawe, kiedy skin mi się wczyta. Dobra. Mm, trochę nudy. Jeszcze osób. Dobra, pora by to jakoś trochę rozbawić, bo to jest trochę nudne się zaczyna robić. Mm, o, skin. To mi nie chodzi. O. Jestem high. Jestem, jestem, jestem. Tym sianem. O Boże. Co za lagi. O Boże, Boże. No nie.
Kurde, to trochę nieudany, bo laguje. Ale chociaż tam wam pokażę ten serwer nawet, nawet dobry. Tu jest chyba sklep. No, ja mam ogólnie punktów sześćset siedemdziesiąt sześć, a trzy tysiące trzeba mieć, aby mieć książkę fajną. Chyba tylko na taką książkę się zbiera. Dobra, skupmy się na szukaniu. Mam, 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 mam go. Mam go, mam go. Dead, dead. Jest, siedem punktów. Nie, osiem. Musi pisać w tej takiej ekscytującej chwili. Dobra, przepraszam was, tylko przeczytam. Dobra, już. No, sorry. Ale zapomniałem powiedzieć, może nagrywam. Dobra, to jedziemy do góry. A, i wstawię jeszcze Villager Defense. Zapomniałem to wstawić, ale no, słaby internet i tak dalej. Teraz słabszy jest. Nie wiem z jakiego powodu. Oj. Spróbuję ogólnie kompa z tym zrobić. Bo ja spaliłem prawdopodobnie ramy, ale nie wiem do końca. Jeszcze taki... Taki nie, nie jestem jeszcze taki rozwinięty. Mam go. Diamond Ore. Co za... Co to? Panie, co to ma być? A idź pan... Nie no. Idź pan w chuj z takim... Ja pierdolę. Gdzie on kurwa jest? Mam go, mam go. Chodź, chodź tu kurwa. Chodź, chodź, chodź. Chodź tu, chodź tu. To co pisze jest... Mm, ja. Mm. Jest. Jeszcze do skończenia. trzysta dziewięćdziesiąt sekund. Dobra, sorry ogólnie za niego. Dobra.
Gdzie? Muhaha. Nie, ej. Kurwa. Kurwa, gdzie on? Gdzie, gdzie on jest? Ej, on ma jakieś kurde... Ty... Jak to ja nie wiem, kameleon jakiś mały. Jak on tak, kurwa. Ja pierdolę. Mhm. <clears throat> Tutaj. Nie. Ale no polecam ten serwer, ciekawy jest. Tylko z... te lagi, nie? Ech, to nie przez serwer, to przeze mnie. Miałem taki komputer, jak wcześniej mówiłem. A i co tam chciałem wcześniej powiedzieć? Nie no, tamten odcinek wstawiam. I jeszcze po tym prawdopodobnie z kolegą lub sam nagla, nagram kalambury. Dobra. Dobra, skończyłem, dobra. To się ładnie pożegnam. Na F pięć. O, moja pelerynka. Master Hero P V P chyba, ale nie pamiętam jeszcze dokładnie. Dobra. Co tam by powiedzieć? No, no. To by było na tyle. Trzymajcie się do następnego odcinku. Komentujcie, subskrybujcie, łapkujcie. Na razie, cześć.